Spod lady.
Drodzy Państwo, maj w pełnej krasie, także na antenach radiowych, które odświeżają majowy repertuar piosenkarski. I raz po raz słyszymy o niedoli pewnej Małgośki z Saskiej Kępy, która liczyła na ślub w maju, a tymczasem narzeczony wystawił ją do wiatru, a ona nie może przeboleć tej straty jeszcze jesienią, gdy palą chwasty w sadach i pachnie zielony dym. No, mniej więcej tak sprawy stały wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to autorka tekstu Agnieszka Osiecka poczyniła obserwację w kwestii Małgośki z tarasu swego domu na Saskiej Kępie. No, miałem przyjemność siedzieć na tym tarasie i rozmawiać z poetką o Małgośce w majowe popołudnie roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, a więc równo w dwadzieścia lat po tym, jak pani Osiecka napisała, a pani Rodowicz, ubrana w słynną spódnicę typu banan, wyśpiewała na festiwalu w Opolu. Jak się z czasem okazało, jedną z najsłynniejszych polskich piosenek. Dla mnie to była błahostka o dziewczynie porzuconej przez kochasia, mówiła piosenkarka. Po latach zrozumiałam, że musiało być w niej coś więcej. Słowa Agnieszki, połączone z moim stylem śpiewania, ubierania się, stworzyły nową postać. Postać dziewczyny wolnej, silnej, odważnej życiowo, kolorowej. Ten wizerunek wzmacniały kolejne teksty Osieckiej. Maryla śpiewała: nie mam głowy do dyplomu, do poziomu zbiórki złomu. Nie, mnie nie zrozumie pan. Osiecka nazwała zresztą Marylę Madonną R W P G i traktowała jak ulubienicę, ale teksty pisała też dla wielu innych artystów. Nie umiała być wierna, miała charakter kota, wspomina Magda Umer, ale każdy, kto miał te swoje pięć minut, był szczęśliwy, że się załapał. Cóż, Agnieszka Osiecka, można by powiedzieć, jeszcze jedna autorka tekstów, jakich wiele, ale to tyle, co nic nie powiedzieć. Agnieszka Osiecka nie śpiewała, nie uprawiała sportu, ani nie grała w filmach, a była jedną z najbardziej znanych mieszkanek Polski Ludowej. To na tekstach jej, a nie Wisławy Szymborskiej, miliony Polaków uczyły się poezji. Aż trudno uwierzyć, że Osiecka nie pisze piosenek od tylu, tylu lat. No, w latach dziewięćdziesiątych dowiedziała się, że choruje na raka. Z czasem okazało się, że był to rak złośliwy i że śmierć nadejdzie niebawem. Ton jej liryki stał się wówczas wyjątkowo przejmujący. W jednym z wierszy pisała: jutro, jutro będzie futro, a pojutrze czarny dół. Rak zabrał ją w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Wiele razy planowała emigrację do Stanów. Zawsze jednak wracała z zagranicznych wyjazdów do domu na warszawskiej Saskiej Kępie i do baru Saks, gdzie pisywała wiersze na papierowych serwetkach. Tłumaczyła się ze swoich powrotów nad Wisłę Mam w sercu taką prywatną Polskę, która mi nie pozwala na emigrację. Język. No bo w jakim języku mogłabym powiedzieć, kto czeka na ciebie, łzą się bławacąc? No to może wspomnienie tej Małgośki stwarza okazję, żeby przypomnieć, co mawiała pani Agnieszka. W odniesieniu do tej swojej Małgośki omawiała na przykład taktykę kobiet, które próbują za wszelką cenę zatrzymać przy sobie mężczyznę. Pisała: stawiamy mu aspirynę przy łóżku, kiedy wraca nad ranem. Idziemy do fryzjera, kiedy wcale nie wraca. Nie zadajemy żadnych pytań albo tylko te, które lubi. Nie krytykujemy perfum, którymi pachnie. Nie namawiamy go na wspólny wyjazd do Krościenka. Nie chcemy poważnie porozmawiać. Nie nasyłamy na niego naszej matki, a nade wszystko naszej przyjaciółki. Prowadząc taką politykę, możemy być pewne, że po jakichś dwudziestu latach na pół obcy facet w kapciach usiądzie z nami przed telewizorem i nigdzie wieczorem nie wyjdzie. A że Małgośka kojarzy się nieubłaganie z latami siedemdziesiątymi, więc może dwa słowa o tamtej dekadzie. Pani Agnieszka mówiła, siedemdziesiąte lata, cała ta gierkowszczyzna to w moim odczuciu jest wodewil. Te wszystkie pseudodamy kręcące się po rozmaitych festiwalach i studiach telewizyjnych, jakieś srebrno-złote suknie, jakieś polowanie na dzika, różne festyny, które zresztą ludzie bardzo polubili, konkursy, na przykład konkursy ptaków śpiewających, hostessy w różowych sukienkach, pierwsze smokingi, wszystko na niby, cały ten pseudo-zachodzik, to jest niezwykle zabawne, a w tym wszystkim ogromna rola rodziny. Szwagrostwo, zięciostwo, to zięciowanie, szwagrowanie, obdarzanie się rozmaitymi medalami jest wodewilowo prześwietne. To wodewil, którego akcja dzieje się między pałacykiem na Śląsku, jakąś daczą na Mazurach i jakimś polowaniem w Bieszczadach. Bardzo śmieszne. Z tym, że lata siedemdziesiąte to był czas wielkiego wzlotu, talentu i ogólnego życiowego powodzenia Agnieszki Osieckiej. Potem bywało już gorzej. Pod koniec życia notowała: teraz każdy jest sam. Pamiętam, że trzy lata temu byłam na Sylwestrze w czasie noworocznego toastu. Stałam akurat koło jakiegoś dwudziestolatka, który ma już własną firmę i no jak to w towarzystwie, chciałam mu złożyć życzenia. Zapytałam, o czym marzy. O pozbyciu się wspólnika, padła odpowiedź. I może jeszcze coś z notatek poetessy, co nadaje się na puentę, taki serdeczny i sercowy apel. Przyjaciele moi i moje przyjaciółki, nie odkładajcie na później ani piosenek, ani egzaminów, ani dentysty, a przede wszystkim nie odkładajcie na później miłości. Nie mówcie jej przyjdź jutro, przyjdź pojutrze, dziś nie mam dla ciebie czasu.
Bo może się zdarzyć, że otworzysz drzwi, a tam stoi zziębnięta staruszka i mówi: przepraszam, musiałam pomylić adres. I pstryk, iskierka zgaśnie.
To był maj, pachniała saska kępa szalonym zielonym bzem. To był maj, gotowa była ta sukienka i noc się stawała dniem. Już zapisani byliśmy w urzędzie, białe koszule na sznurze schły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Tak. Małgośka, kochaj nas, na smutki przyjdzie czas, zaśpiewaj raz, zatańcz raz. Małgośka tańczy pi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech idzie tam, gdzie chce. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Małgośka. Jesień już, już palą chwasty w sadach i pachnie zielony dym. Jesień już, gdy zajrzę do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z kim. Widziałam biały ślub, idą święta, nie słyszałam z daleka słów. Może rosną im już pisklęta, a suknia tej młodej uszyta jest z moich snów. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy. Oj, głupia ty, głupia ty, tak. Małgośka wróżą skarb, on nie jest grosza wart, a weź go czart, weź go czart. Małgośka tańczy pi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi, sobie kpi. Tak. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.
Yeah, yeah, yeah. Da, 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 da. Why, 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 yeah, yeah, yeah. Małgośka mówią mi, o, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. O je, je, je. Małgośka mówią mi, na, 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 da, wa, na, na, je, je. Da, da, na, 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 da, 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 yeah. Oh, night, what a night, hey.
Radio Satysfakcja.
Quiet nights of quiet stars, quiet chords from my guitar.